Dzień dobry, cześć i czołem. A więc sytuacja wygląda w ten sposób, że Maciarus zaczął dramę z Oliverem, pisząc: Olever zaczyna dramę, musisz zobaczyć, gdzie podaje totalnie jakieś z dupy argumenty, biorąc jakieś, nie wiem, memiki ze Starlight i w ogóle memiki z jego buzią. Potem Oliver nagrał na to odpowiedź pod tytułem Do Maciarusa. Potem Maciarus nagrał odpowiedź. Potem Olever nagrał odpowiedź. Potem Maciarus nagrał odpowiedź. Ale nie wiem, co on tutaj odwalił, ponieważ nie chce mi się weryfikować, ponieważ muszę podać moją kartę kredytową, a nie chcę, bo boję się, że stracę moje złocisze. A więc obejrzymy wszystko po kolei. Nagrywa się, nagrywa się.
Witam wszystkich. Chciałem wam powiedzieć, że Olever znowu zaczyna dramę na świecie i jest zły i ogółem. I chciałem wam pokazać na to kilka dowodów, które są absolutnie niepodważalne, po prostu nie da się ich podważyć.
No pokaż.
Tak więc mój pierwszy powód: obraża Starlight Glimmer.
A więc, Maciarusu kochany, Maciarusie. Oliver jest Oliverem. On robi memiki, które są lepsze. One są dobre. One są świetne. I w sumie nie masz prawa go obrazić, ponieważ w ogóle to, że wysłał mema ze Starlit, nie nawiązuje do ciebie w ogóle. Więc teoretycznie do mema ze Starlit nie masz nic co do tego. Kontynuujmy.
Widzicie? Starlight Glimmer. Powód drugi. Wysyła mi Loli Hentai.
<laughs> Mi też wysłał Loli Hentai i nie zrobiłem mu o to dramy. <laughs>
Powód trzeci. Jest nazistą i Spidermanem.
To, co jest Spider-Manem, to mu co najwyżej tego zazdrościsz, a co do tego, że jest nazistą, też mu zazdrościsz tego. <laughs> Nie no, jakby, no Spider-Man to Spider-Man, a memy to memy, więc Maciarusie kochany, no, zazdrościsz mu.
A Spidermana nikt nie lubi.
Co? Spidermana lubi każdy. Spidermana kocha każdy. Spidermana simpuje każdy. Każdy wpisuje w Rule 34 Spider... Dobra.
Po czwarte, tego nawet nie muszę tłumaczyć.
O, ja. Uważasz, że zaczęcie shipowania mnie z tobą nazywa się obrazą, tak? Żebym ja cię zaraz nie zaczął obrażać.
<laughs>
Spójrzcie, jaki piękny mężczyzna, a on napisał Maciarus. No, to jest po prostu obrażanie.
No skoro powiedziałeś, że jest to piękny mężczyzna i dopisuje Maciarus, czemu się tego czepiasz? Hmm?
No, a zobaczcie, jaki on sam jest szpetny, po prostu szpeciarz.
No jest przepiękny, sam jesteś szpetny, on jest przepiękny.
Nieważne.
Maciarus?
Tak więc to są moje powody, dla których Olever mnie obraża. I idźcie mu napisać, że ma małego pod filmami, że coś albo coś. I dziękuję za oglądanie i chyba tak i tyle, pa.
Pa? To wiecie, co ja robię? No to są fakty, kochani, to są fakty. No nie. Potem Oliver nagrał odpowiedź na to, potem do Maciarusa. Gdzie on ogólnie odbijał te fakty, wcześniej nie chcę pokazywać filmów Olivera, bo Oliver twierdzi w sumie to samo, że Maciarus gada głupoty, więc no Oliver ma rację zawsze, Oliver. I no ogólnie rzecz biorąc, no Oliver tutaj w sumie odbija wszystko tak samo jak ja. Potem Maciar nagrał mu odpowiedź, potem Oliver, ty... Przecież Oliver jak mogłeś, no. U. Gdzie dałem już dislike'a? O.
Take
Tutaj Maciarus nagrał odpowiedź na filmik Olevera, w którym Oliver odpowiada na filmik Maciarusa.
A więc tak, sprawa jest taka, że Olever nagrał odpowiedź na mój dzisiejszy film. I chciałbym to zobaczyć. Więc chwilę zobaczę, czy wszystko działa. Dobra. No to zobaczmy.
No Maciarz, coś tutaj wymyśliłeś?
Zobaczmy, co odwali.
Witam wszystkich.
Chciałem wam powiedzieć, że Olever znowu zaczyna dramę na świecie i jest wyjebany.
To są fakty.
I chciałem wam
Wiesz coś faktem? Że tak dokładnie nie znam swojej wagi, ponieważ na każdą wagę, na którą staniesz, i tak się psuje.
pokazać na to kilka dowodów, które są absolutnie niepodważalne, po prostu nie da się ich podważyć.
<laughs> Wiesz, co jest niepodważalne?
Czego się hikasz?
Twoja waga.
O ty gnoju!
<laughs> Mówię cię, niepodważalne. A Maciarus jest ważalny.
No tutaj Maciarus oczywiście pokazuje to, jak bardzo wrażliwy, jak bardzo ponoć jest niewrażliwy, niewrażliwy na obrazy jego.
Take
Jakby jak ktoś go obrazi, to Maciarus najczęściej mówi, że ma w to wywalone. W chwili, kiedy tutaj widać, że Maciarus reaguje na to niezwykle emocjonalnie.
żarty.
Olever, jeśli to widzisz, to...
Dokładnie, widzicie?
Rzeczywiście.
Widzicie?
Tak więc mój pierwszy powód obraża Starlight Glimmer.
Wiesz co, to nie jest obraza. Wyobraź sobie, że Starlit w rzeczywistości jest dwa razy grubsza.
To jest obraza. To jest facet. To jest facet.
A to jest...
Ale Maciarus przecież Starlit nie, ale obrazek, który przedstawia niby Starlit, nie ma nic do ciebie, więc niepotrzebnie na to reagujesz, jakby Maciarus. Nie. Jakby nawet nie mam ochoty tego oglądać, bo jakby czuję, że tutaj zażygnę. To jest odpowiedź dla Olivera i jakby nie wiem, co tutaj się stało, bo i tak dałem dislike'a, bo nawet nie wiem, co się stało. Komentarze jakie są? Są jakieś komentarze? Bo ja bardziej przypominam skauta moda. Nie wiem. No ogólnie no, <laughs> no cóż, no. Maciarus robi dramę jak zawsze, o nic jak zawsze, oczywiście jak zawsze Oliver i ja wygrywamy, więc Maciarus przegrałeś dramę. GG. Żegnam. A, jeszcze moment. W opisie macie link do serwera placków. Do serwera placków, do Maciarusa. Nie, do Maciarusa nie muszę dawać linka, bo i tak nikt tam nie zajrzy. Link do serwera do Olivera i link do kanału Olivera. Żegnam, kocham was, cześć.